A moją dziewczynę dzisiaj nauczę jeździć na... Na czym? Na komarku. Wsiadaj i jedź.
Wytłumaczysz mi, ale mam przecież jechać, to okej.
<laughs>
Five minutes later.
Masz jedynkę, tak?
Tak.
Dobra, no to daj gazu troszkę więcej. Więcej gazu. Więcej, więcej, więcej.
Pa, pa!
<laughs> Tak o, jeszcze raz. Stój sobie tam. Dobra, stój sobie, no tak, tak. Wołałem cię i odgoniłem. <laughs>
Yeah, I wanna get the Rari, but I know it takes some time. Pre-roll, shorty, light it up, you know you fine.
Woda.
No halo, nagrywamy. <laughs> Chodź. Także siema, siema, witam was w kolejnym motovlogu na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną pani Giulietta, moja dziewczyna. A moją dziewczynę dzisiaj nauczę jeździć na... Na czym? Na komarku.
Tak.
To jest komarek.
Simpson od razu.
Nauczysz się jeździć na komarku. Zobaczymy, jak ci pójdzie.
Komarko.
Kiedyś trochę jeździłaś. Odrobinę, ale już zapomniałaś, ale nic nie pamiętasz.
Nic nie pamiętam.
No to dobrze, że nic nie pamiętasz, to cię nauczę. Zobaczymy, jak pójdzie. Ja ci wytłumaczę wszystko. Także wsiadaj i jedź.
Wytłumaczysz mi, ale mam przecież jechać, to okej.
<laughs>
O?
Dobra, no to nóżkę złóż sobie.
Tyle to ja wiem.
Przykręcę kluczyk. No i ten. No i odpalają. Szybko poszło. Ale co, ty wiesz wszystko? Na pewno?
Nie wiem, jak mi pójdzie z wbijaniem biegu. To jest stresujące.
No to dawaj.
<laughs> To nie. Poczekaj, bo mi kask paruje.
No to weź sobie, otwórz trochę może.
No, jest tak okej.
No i jedziesz. Pamiętasz? Lekko sprzęgło. A ja, ja ci powiem, kiedy możesz puścić. Będę biegł razem z tobą. <laughs> Jestem szybszy. Jak jedziesz na jedynce, co nie?
Mhm.
No to jedziesz tak o, normalnie dajesz gaz i ten.
No.
No i dobra, patrz na moją nogę. Teraz jak będziesz jechała, to robisz tak o, co nie?
No muszę mocno naprzeć chyba do góry, tak? Wtedy.
Tak, tylko że sprzęgło patrz. Sprzęgło klikasz, wajchą do góry I puszczasz po prostu.
No. Bo ja jadę, ja mam zablokowaną nogę i się nie mogę ruszyć. A co się stanie, jak wrzucę na neutral przez przypadek?
No to będziesz się rolować.
Czyli?
To zatrzymaj się lepiej, jak będzie kontrolka się świecić.
Aha, a, ale to, żeby nie wrzucił mi się na neutral, to muszę po prostu du- dużo do góry.
No.
Czyli no, w sensie, no nie da się z trój- na trójkę wrzucić, tylko na dwójkę.
No na dwójkę tylko. Da się.
No.
Nie da się na trójkę.
No nie, to nie jest jak w aucie, że przez przypadek pomylisz, dobra.
Nie. Nie da się. Wszystko jest po kolei.
To tyle to już się nauczyłam wczoraj z filmików, ale <laughs>
Na spokojnie tylko.
jednak się boję.
Nie, normalnie. Na spokojnie.
Na tej jedynce się tak źle jeździ, że to jest jakaś masakra.
Ja wiem, bo...
Tak szarpie, w sensie no, no nie szarpie, ale to nie, nie jest takie płynne.
Bo to jest bieg, żeby tylko ruszyć. Ty już, na ogół już powinnaś mieć dwójkę, co nie?
Aha, to fajnie.
No chodź tu do mnie, ja za tobą biegałem.
No przecież biegam za tobą.
<laughs> Tak o, jeszcze raz. Stój sobie tam. Dobra, stój sobie, no tak, tak. Wołałem cię i odgoniłem. <laughs> Dobra, patrz teraz na moje nogi i moje ręce, co nie?
A, bez...
Ja już mam jedynkę.
No.
Wciskam sprzęgło, odejmuję gaz, wrzucam dwójkę. I puszczam powoli sprzęgło i daję gazu.
Ale ty, w... ale ty w ogóle całkiem puściłeś gaz.
No tak, można. Łańcuch, kurde, muszę naciągnąć, jest lipny. No, spróbuj. Spróbuj dwójkę. Ale hamu... Em, dobrze, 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 niech będzie.
A co się stało?
Po prostu nie od... Mm, jak, jak chcesz zmienić bieg, no to musisz odciąć gaz.
Mhm. Aha, a zapomniałam już o tym.
A zapom zapomniałaś o tym, no.
Five minutes later.
Tylko uważaj, ale te moto jest wielkie. Tak, tak.
O, od razu mi się luz zbił. Ha.
O, widzisz. Jak tak patrzę na ciebie i na te moto, to normalnie taka malutka jesteś.
Dzięki. Ty za to jesteś ogromny.
Ale...
<laughs>
Wcale nie, mam... Mam metr... Uważaj. Co cię przekrzywiła.
Hmm, trzymam ją.
<laughs> Ja mam metr dziewięćdziesiąt sześć.
Tak, tak, tak. <laughs> Dodawaj sobie.
<laughs>
Chyba metr siedemdziesiąt sześć.
Ja wytłumaczę dla innych, którzy chcą zacząć. Po prostu wciskacie sprzęgło, bierzecie stopą na dół i wtedy robicie coś takiego, że popuszczacie lekko sprzęgło, dodajecie trochę gazu i wtedy już motocykl jedzie. Tak w skrócie wytłumaczone, jak zacząć jeździć, nie?
Mhm.
Co, wbijaj sobie jedynkę i próbuj sobie już tak normalnie pojechać. Masz jedynkę, tak?
Tak.
Dobra, no to daj gazu troszkę więcej. Więcej gazu. Więcej, więcej, więcej. Do mojego momentu wbij dwójkę. Dwójka.
No czekaj, bo nie pamiętam, jak to się robi. Do góry!
Tak. Wrzuciłaś? No i gazu, gazu.
Nie chcę wrzucać na razie trójki. Nie czuję się zbyt pewnie po prostu.
Okej, dobra. Ale widzisz, już na dwójce pojechałaś.
Ja się, no mogę, no ale bez sensu, bo jest za krótki odcinek, no to zaraz bym musiała tego wyhamować.
<laughs> Za krótki odcinek. <laughs>
<laughs> No bo nie umiem skręcać.
Chcesz sobie tam dalej pojechać, czy nie?
E, jak nauczysz mnie teraz skręcać, to okej.
E, no tak jak na rowerze.
Czyli tak. <laughs>
No tylko nie do końca, bo się przekrzywisz i polecisz.
Co mam zrobić?
Nie skręcaj nigdy kierownicy do końca, bo się przekrzywi, a pewnie za wolno byś jechała.
Czyli tak.
Tak, no to jak lekko, no to dobrze, bo też wtedy ciałem trochę musisz tak, wiesz, działać. Ale nigdy nie przekrzywiaj kierownicy, bo bardzo łatwo polecieć.
E, tak jak na tamtym filmiku, co oglądaliśmy z boku uczyła się jeździć, pamiętasz? To ona tak miała za małą prędkość i, i jak e, skręcała, to właśnie się wywaliła też.
Tak. O, dobra, dzisiaj przystępujemy do egzaminu państwowego na kategorię A. I będzie pani latać normalnie na komarku.
No czemu na komarku?
Oto komarek.
Ech, panie Marku, pan się ogarnie.
<laughs> Dobra, no normalnie na luzie sobie skręcisz, co nie? Pamiętaj, żeby powoli. Po, powoli skręcić. No, ciśniesz. <laughs> O, będę szybszy.
<laughs>
Masz trójkę?
Pa, pa!
<laughs> Będzie na miniaturkę, <laughs> że ukradłaś mi moto. <laughs>
O Boże.
Dobrze, dobrze ci poszło teraz, ładnie. Aż się zmęczyłem. Widzicie, ludzie, jak to jest? W... W ka- w... Kiedyś po prostu, jak jesteście motocyklistami i macie dziewczynę, albo macie żonę,
<laughs> Albo macie chłopaka. <laughs>
albo macie, macie kochankę, kochanka, obojętne.
Partnera łatwiej brzmi.
<laughs> To
To co?
przychodzi taki etap w życiu, że po prostu druga połówka po prostu chce się nauczyć jeździć. I wtedy, wtedy normalnie musicie nauczyć, bo trzeba no wtedy. Będzie, będziemy razem motovlogi kręcić?
Może.
Dobra.
No jaki masz bieg w ogóle teraz? Nie wiesz.
Trzy, trójkę.
Okej. Dobra, a ile, ile jedziesz?
Dwadzieścia sześć.
<laughs> O kurde. Dobra, ładnie. Dawaj, kręcisz teraz kółko. Ale żeś pojechała. Czwórka. Dobra, hamuj powoli. No i widzicie ludzie, że interkomy to jest spoko rzecz. Nawet na, na no widzicie, nawet na prywatne takie nauki jazdy. Przydatna rzecz, co nie?
Bardzo. W sensie bez tego jest po prostu ciężko, bo też jakby większy jest w ogóle stres, bo jak ktoś ci tak mówi po prostu, to też jest lepiej, bo jakby wiesz, ty umiesz jeździć i tak dalej, więc jakby fajnie, bo podpowiadasz na przykład, kto, co w, w którym momencie powinnam zrobić, a jak powiedzmy przed jazdą byś mi powiedział, dobra, w tym momencie zrób to, zrób tamto i tak dalej, to mimo wszystko, nawet jak to zapamiętam, to i tak później się stresuję, że coś i tak zrobię źle, a jak wiesz, tak no podpowiadasz mi, yy, że tak powiem na żywo, <laughs> to chwilę, yy, no to jest o wiele łatwiej, w sensie tak bez takiego stresu to jest po prostu.
No właśnie. No, na wizji. Mhm. No i właśnie także, jakbyście chcieli nawet nauczyć kogoś jeździć, to zaopatrzcie się nawet w jakieś najtańsze interkomy. Tu mamy chiński interkom i ja mam Fredcona i naprawdę bardzo fajnie działają. Nie ma co narzekać tak naprawdę.
Mhm. Ale też jakby najważniejsze jest w sumie to, żeby być gotowym, bo w sumie jak wiesz, jak ktoś niby mówi, że chce, ale jakby tak nie do końca, to jest ciężko.
Bardzo fajnie. A w sumie racja, bo to trzeba też się nastawić. Wiesz, najlepiej tak na luzie do tego podejść, ale też z rozwagą.
Mhm. Racja.
Bo jak ktoś przyjdzie taki, o ja to zaraz pokażę ten, no.
No to coś średnio to wyjdzie.
No i, i zaliczy glebę i tyle by było z tego, co nie? Także takie coś jest lipne. Także zawsze podchodźcie z rozwagą do tego i myślę, że będzie gitara. I co? Czemu mi ukradłaś moto?
Um, bo mi się spodobało.
<laughs>
<laughs>
No. Ładna jest, nie? Wow.
Też tak sądzę.
<laughs> Dobra, no w sumie co?
<laughs>
Możemy zrobić taki pierwszy film, powiedzmy, co nie? A możemy zrobić też z tego jakby parę odcinków, powiedzmy, może dwa, może trzy, zależy ile by to wszystko trwało, żeby to tak doprowadzić do takiej perfekcji, co nie?
Perfekcja będzie wtedy, kiedy będę już jeździć sama.
No racja, no ale chodzi mi, że tutaj tak wiesz, że będziesz już ogarniać na kole tutaj ten, normalnie, wiesz.
Tak, tak, dobrze. Ty jeszcze nie umiesz, a ja już mam umieć, dobrze.
<laughs> Cicho, nikt nie musi wiedzieć.
Cały YouTube teraz wie.
<laughs> Dobra. Zobaczymy, jak ludzie będą chcieli. Także co ludzie? No to jeśli się wam spodobał w sumie taki szybki odcinek, to pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu oraz subskrypcji. Jeszcze wbijcie na Instagrama, bo wbijamy dwadzieścia tysięcy followersów i będzie gitara. Także co, widzimy się w kolejnym motovlogu. Siemano!